Chcesz kupić monitor 1440p, masz na to około tysiaka i nie wiesz, na który model się zdecydować. No to ja postaram Ci się pomóc. Hej, cześć, z tej strony Hutson. Dzięki wielkie, że jesteście, bo ten odcinek powstał głównie dzięki Waszej inicjatywie, a pomysł na niego jest dość prosty. W komentarzach pod recenzjami monitorów Lenovo R27q-30 oraz Della G2724D prosiliście, abym porównał ze sobą te monitory i pomógł Wam wybrać, który jest lepszy. Kiedy recenzowałem Della, miałem już urządzenie do pomiaru faktycznego czasu reakcji, no czego niestety nie mogłem zmierzyć przy okazji monitora Lenovo, stąd Wasze prośby o pełne porównanie. No miałem nagrać szybką, uzupełniającą rolkę, ale podbijam stawkę i oto wjeżdża pełen odcinek, gdzie porównam ze sobą te monitory i dorzucę do puli dwa dodatkowe inne bestsellery w tej samej specyfikacji: Acera Nitro XV271U oraz totalną bestię, czyli LG Ultragear 27GP850P. No, zebrała nam się solidna ekipa. Który z tych monitorów jest najlepszy? Niechaj liczby przemówią same za siebie. Pamiętajcie, że cały ten materiał jest podzielony na rozdziały, więc od razu możecie przeskoczyć do kwestii, która interesuje Was najbardziej. Jedziemy! Wszystkie sprzęty w zestawieniu to 27-calowe monitory na matrycy IPS o rozdzielczości 1440p. W Acerze, LG i Lenovo mamy dostępne 180 Hz odświeżanie, chociaż w Lenovo dopiero po OC, które po 30 minutach musimy odpalić ponownie. Takie zabezpieczenie, które mocno irytuje. W Dellu mamy 165 Hz odświeżanie, ale Lenovo na takim pułapie operuje dużo sprawniej. Zacznijmy od ceny. Na moment, kiedy nagrywam ten odcinek, najtańszą propozycją jest sztuka od Acera, co w sumie nie powinno nikogo dziwić. Kosztuje on 999 zł, więc Acer zszedł poniżej progu tysiaka. Na drugim miejscu jest Lenovo z ceną 1199 zł. Musimy więc dopłacić dwie stówki w porównaniu do Acera, ale myślę, że zyskujemy tutaj sporo w kwestii jakości wykonania. Dell kosztuje 1299 zł. No i widać, że producent zareagował na konkurencję i monitor i tak potaniał o 100 zł względem ceny, która figurowała w momencie, kiedy recenzowałem ten sprzęt na kanale x-komu. Najdroższą propozycją jest sztuka od LG, która kosztuje 1339 zł. Jeśli chodzi o jakość wykonania, no najsłabiej oczywiście wypada Acer, ale jest tutaj dużo lepiej niż najbardziej budżetowe serie od tego producenta. Po prostu w porównaniu do takiego Lenovo czy LG, no sprzęt wydaje się najbardziej chwiejny i podatny na wstrząsy, chociaż Dellem też można srogo pomiatać. Minus dla Lenovo za mocowanie ramienia do ekranu za pomocą czterech śrub. W Dellu, LG czy Acerze producenci zastosowali mocowanie na zatrzask, co znacząco zwiększa komfort montażu. Wiem, błahostka, ale dla mnie to istotne. Przewody w zestawie to zawsze DisplayPort, który pozwala odpalić te monitory przy ich maksymalnych możliwościach. Tutaj wyróżnia się Dell, który dorzuca jeszcze przewód DisplayPort na USB-C. Przyda się pod laptopa, a w szczególności LG, gdzie dostajemy obie wersje przewodów z HDMI oraz kabel USB.
Wszystkie monitory możemy wyregulować w każdej płaszczyźnie, co jeszcze parę lat temu w tej półce cenowej było niespotykane, więc szacun. Część monitorów, które omawiam dla Was w tym odcinku, doczekały się swoich pełnych recenzji na X-komowym kanale, więc jeżeli chcielibyście się z nimi bliżej zapoznać, linki podpinamy Wam tutaj w rogu, bądź znajdziecie je też w opisie tego filmu. Zapraszam Was bardzo serdecznie. Porty. Najwięcej oferuje ich najdroższy LG. Oprócz dwóch portów HDMI 2.0, jednego DisplayPort 1.4 dostajemy wejście pod hub USB i dwa wejścia USB. Lenovo serwuje dwa wejścia HDMI 2.1 i jedno DisplayPort 1.4. W Dellu znajdziemy dwa wejścia DisplayPort 1.4 i jedno wejście HDMI 2.1. Niby lepsza opcja, żeby naraz podpiąć PC-ta, laptopa i ewentualnie konsolę portem HDMI 2.1. No ale w moim przypadku opcja z dwoma HDMI w LG i Lenovo, co daje możliwość podpięcia do monitora dwóch konsol nowej generacji naraz, wydaje się bardziej kuszącą opcją. W Acerze dwa wejścia HDMI 2.0 i jedno DisplayPort. Porównajmy zatem ze sobą wyniki, które pokazał nam kolorymetr. Jeśli o pokrycie przestrzeni barwowych chodzi, tutaj dominują Lenovo oraz LG, choć wyniki są mocno podobne, tuż za nimi plasuje się Dell, a najsłabiej, choć wciąż to naprawdę porządne rezultaty, wypada Acer. Ten też świeci najsłabiej, jego maksymalna zmierzona jasność wynosi 274 kandele na metr kwadratowy w trybie HDR. Trzy droższe monitory świecą średnio na poziomie 400 kandeli, a najlepiej z nich wypada Dell z maksymalną jasnością na poziomie 422 kandeli na metr kwadratowy. Najciekawiej wygląda jednak kwestia kontrastu. Tutaj najlepiej wypadło Lenovo ze stosunkiem kontrastu 1526 do 1, Dell i Acer na poziomie stosunku około 1200 do 1. No tak zazwyczaj jest w IPS-ach. Najsłabiej wypadł o dziwo bestseller od LG, który nawet jak na IPS-a, w tym przypadku nano IPS-a, no ma ultra mały stosunek kontrastu wynoszący 890 do 1. Wszystkiego widać mieć nie można. I teraz faktyczny czas reakcji pikseli, czyli pomiar, który interesował Was najbardziej. W Acerze przy wyłączonym overshoocie postrzegany średni czas reakcji wynosi 8,35 milisekundy. Najlepiej obraz w ruchu prezentuje się jednak przy funkcji Normal, gdzie zmierzony wynik wyniósł już 7,77 milisekundy. Przy opcji Extreme, choć obraz staje się ostrzejszy, uwydatnia się już solidnie overshoot, który daje nam wynik na poziomie 8,6 milisekundy. Lenovo R27q-30 pozytywnie zaskakuje. Podam Wam tutaj wyniki przy 165 Hz oraz 180 Hz odświeżaniu, chociaż te większe przez 30-minutowe ograniczenie potraktujmy jako ciekawostkę. Przy wyłączonym overshoocie postrzegany średni czas reakcji wynosi przy 165 Hz 8,77 milisekundy, a przy 180 Hz 7,76 milisekundy. Na levelu pierwszym odpowiednio 7,4 milisekundy i na 180 Hz 7,6 milisekundy. Najlepszy wynik zmierzyłem na levelu drugim przy 165 Hz.
gdzie zmierzony czas wyniósł 5,9 milisekundy. Na 180 Hz jest minimalnie gorzej, urządzenie wskazało 6,02 milisekundy. Level trzeci zwiększa ostrość, ale już kosztem overshootu z wynikiem 8,72 milisekundy. Na 180 Hz to 8,13 milisekundy. Level czwarty to jak prawie zawsze okropny i z łatwością zauważalny overshoot, więc tego poziomu unikajmy. Zmierzony czas reakcji wyniósł już 11,73 milisekundy oraz na 180 Hz 10,82 milisekundy. Dell to z kolei trzy poziomy funkcji Response Time i rzadki przykład, gdzie na najwyższym poziomie tej funkcji obraz prezentuje się najlepiej z wszystkich dostępnych i nie uświadczymy tutaj overshootu. Na poziomie Fast postrzegany średni czas reakcji wynosi 9,27 milisekundy, na poziomie Super Fast 8,2 milisekundy. Najlepszy pomiar uzyskałem na poziomie Extreme ze średnim wynikiem wynoszącym 7,84 milisekundy. Lenovo okazał się szybszy od Della i Acera, które operują na podobnym pułapie, ale wtedy na białym koniu wjeżdża LG. Na funkcji Fast obraz w ruchu prezentuje się naprawdę niesamowicie i udało mi się tutaj zmierzyć postrzegany średni czas reakcji na poziomie imponujących 5,3 milisekundy. Przy poziomie Faster pojawia się już overshoot i charakterystyczna poświata za obiektem w ruchu, a pomiar po uwzględnieniu tego overshootu wyniósł 8,44 milisekundy. Jeżeli weźmiemy więc najlepsze zmierzone pomiary i zestawimy je ze sobą na wykresie, prezentuje się to następująco. Najszybszym monitorem z naszej czwórki wyjadaczy 1440p jest LG ze średnim postrzeganym czasem reakcji wynoszącym 5,3 milisekundy. Jeśli o monitory LCD chodzi, to najlepszy wynik, jaki udało mi się do tej pory zmierzyć. Na drugim miejscu plasuje się Lenovo z czasem 5,9 milisekundy. Na trzecim miejscu ulokował się najtańszy Acer z czasem 7,77 milisekundy, a tuż za nim na samym końcu Dell z czasem 7,84 milisekundy, choć tutaj różnice są już bardzo minimalne. Input lag bez uwzględnienia kwestii kompa czy peryferiów, czyli skupiając się stricte na samych monitorach, prezentuje się tak jak na wykresach. Acer i LG na poziomie 2,3 milisekundy, Dell i Lenovo około 4 milisekundy. Postanowiłem również sprawdzić, jak te monitory dogadują się z konsolami nowej generacji, bo o to również bardzo często pytaliście w komentarzach. Moja recenzencka sztuka Lenovo nie odpalała rozdzielczości 1440p, co zweryfikowałem jeszcze raz z monitorem po update'cie softu i po aktualizacji opcja 1440p jest dostępna. Acer oraz Lenovo ogarniają sygnał 4K z konsoli do 60 Hz, a monitory przeskalują ten obraz do natywnej rozdzielczości 1440p. Dell współpracuje bezproblemowo w swojej natywnej rozdzielczości, no ale wybaczcie, bo LG zapomniałem z rozpędu podpiąć do moich konsol nowej generacji, więc tutaj się nie wypowiem. No i to by było już wszystko. Teraz czarno na białym macie wszystkie pomiary tych czterech monitorów. Wiem, że pytaliście o Lenovo i Dell, ale mam nadzieję, że dorzucenie do tej puli Acera i LG również będzie dla Was pomocne, więc teraz sami możecie sprawdzić te aspekty, które interesują Was najbardziej.
I zobaczyć, który z tych monitorów nada się dla Was najbardziej. Mam nadzieję, że to wszystko Wam się przyda i będziecie w stanie dokonać najlepszego wyboru. Jak widać, nie ma jednego lidera, który we wszystkich mierzonych strefach wybijałby się ponad resztę. Każdy ma coś, czego nie ma inny, bądź jest tańszy od swoich nieco lepszych konkurentów. Niemniej jednak to moja ulubiona specyfikacja. Jeśli miałbym szukać gamingowego monitora dla siebie, zdecydowanie szedłbym w któryś z tych czterech modeli, bo oferują najlepszy stosunek jakości do ceny. Oczywiście w klasycznym formacie obrazu 16:9. Jeszcze raz bardzo dziękuję Wam za uwagę. Piszcie proszę w komentarzach, czy chcielibyście więcej takich odcinków, w których porównujemy podobne ze sobą monitory, tak żeby dużo łatwiej było Wam dokonać wyboru, który z nich kupić i postawić na swoim gamingowym biurku. Jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, koniecznie zasubskrybujcie nasz X-komowy kanał na YouTubie, kliknijcie dzwoneczek, żeby nic Was nie ominęło, bo już za niedługo pokażę Wam tego gagatka za moimi plecami. Ja czekałem na niego naprawdę, naprawdę bardzo długo i już nie mogę się doczekać, aby podzielić się z Wami moimi wrażeniami na jego temat. Jeżeli interesuje Was, z jakich gratów korzystam, pełną listę również podpowiem Wam w opisie tego filmu. No i co? Mówił do Was Hutson, żegnam się, wesołych świąt i do zobaczenia już niedługo w kolejnych materiałach na kanale x-komu. Au! Trzymajcie się, pa!